W ADV każda trasa jest starannie zaplanowana i przygotowana, sprawdzona kilometr po kilometrze. Dzięki naszemu doświadczeniu i współpracy z lokalnymi przewodnikami wybieramy dla Was najciekawsze trasy motocyklowe. Od gładkiego asfaltu przez kręte przełęcze i niesamowite widoki. Zanim wybierzesz się z nami na wycieczkę, trasy motocyklowe zostały dokładnie sprawdzone, aby spełniały oczekiwania doświadczonych motocyklistów, jak i tych, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę. Każdy szczegół jest ważny, dlatego objeżdżamy trasy kilkukrotnie, aby spełniły wszystkie Wasze oczekiwania. Aby Twoja podróż z ADV była jeszcze bardziej wygodna, wraz z najnowszym GS-em BMW dostaniesz zaprogramowaną całą nawigację na cały przejazd. Wystarczy, że rano naciśniesz jeden przycisk i gotowe. Nawigacja poprowadzi Cię przez najciekawsze punkty, nie pomijając wszystkich przystanków, na smaczny lunch i na kawę. To takie proste. Na naszych wycieczkach to Ty decydujesz, jak jedziesz. Czy z przewodnikiem, czy solo własnym tempem. Dołącz do nas już teraz i odkryj świat na własnych zasadach z ADV. Już teraz wybierz kierunek idealny dla Ciebie. Zapraszamy do rezerwacji.